Witam serdecznie. Dzisiaj do zaoferowania mam przyczepę Abbey Harlech dwa tysiące z rocznika dwutysięcznego. Jest to przyczepa kempingowa angielskiej produkcji grupy Swift. Najpierw zrobię krótką prezentację z zewnątrz, potem przejdziemy do środka. Jest to przyczepa bardzo lekka, jednoosiowa, którą można ciągnąć praktycznie każdym samochodem. Okna nie zostały przypadkowo otwarte. Celowo je otworzyłem, po prostu chcę zademonstrować, że wszystkie są sprawne i żadna z podpór ani klamek nie są połamane, co często zdarza się w naszych starych przyczepach. Przypominam, że jest to dziewiętnastoletnia przyczepa, więc nosi ona jakieś tam ślady użytkowania, ale jest przede wszystkim sucha i jak na swój rocznik bardzo zadbana. Posiada również zaczep Alko ze stabilizatorem, który jest bardzo przydatny podczas szybszej jazdy, który zapobiega tak zwanemu wężykowaniu przyczepy. Tutaj przedstawiam drugą stronę. Przepraszam za słonecznienie, ale tylko tyle miejsca mam na podjeździe. Od razu wspominam, że drugą przyczepę, którą będzie tutaj widać na moim filmie, oczywiście z przypadku, nie jest na sprzedanie, ponieważ tą, którą posiadam, sprzedaję, ponieważ moja rodzina już po prostu się w niej nie mieści. Proszę bardzo, tutaj przedstawiam Państwu tył i po kolei teraz zrobię krótką prezentację. Oczywiście na wyposażeniu toaleta z wkładem, zaraz go zademonstruję. Proszę bardzo, tutaj mamy wkład do toalety. Tutaj się napełnia spłuczka. Oczywiście zbiornik na wodę wraz z pompą na wyposażeniu. Akumulator. Proszę bardzo. W przedniej części przyczepy mamy schowek, w którym mieści się butla gazowa, która również jest załączona w sprzedaży, jak i kabel, który umożliwia podłączenie na polu kempingowym. W drugiej części przyczepy mamy schowek. Proszę bardzo. Oczywiście mover, czyli urządzenie do zdalnego sterowania przyczepą. Możemy w dowolne miejsce bez użycia samochodu ją zaparkować. Alufelgi, dobre opony. Pokażę Państwu teraz w środku.
Co? Pokrótce tylko zademonstruję, pokażę, że tutaj wszystko przy oknach wygląda tak, jak powinno wyglądać. Żadna tutaj ściana nie jest miękka, uszczelka nie jest sparciała. Wszystkie zasłonki działają, zresztą to będzie zrobione na zdjęciach. I z takich ważniejszych rzeczy to to, że przepraszam, mam brudne ręce, ale po prostu myłem przyczepę i tutaj jest wszystko tak, jak powinno być. Nie ma żadnych pordzewiałych pinów, tak jak to w niektórych przyczepach bywa. Proszę sobie tutaj zerknąć. Nie ma tu żadnych zacieków. Z drugiej strony dokładnie jest tak samo. Proszę bardzo. Wszystko jak wyszło z fabryki. Teraz tak, tutaj mamy lodóweczkę. W przedniej części wiadomo, część sypialna. Mogę zademonstrować, jak, jak się rozkłada tutaj to, to spanie. Proszę bardzo, wymiary. Wymiary oczywiście będą w ogłoszeniu. Można spać spokojnie w dwie osoby lub też w trzy z dzieckiem. Lodóweczka. Tutaj proszę bardzo. Kranik, oczywiście woda, wszystko jest sprawne, wszystko działa. Ciepła, zimna, ogrzewanie. Tak samo jest z piecykiem. Proszę bardzo. Iskrownik również sprawny. Piecyk praktycznie nieużywany, w bardzo dobrym stanie, niezniszczony. Tutaj mamy opiekacz. Następnie przejdziemy do piecyka. W piecyku została wymieniona elektronika. Mam na myśli tą płytkę, ponieważ układy, które mają dwadzieścia lat, zaczynają po prostu niedomagać. Z racji tego, że już nie produkują, to w Anglii jest możliwy, możliwość dostania zamiennika, który jest dużo prostszy w obsłudze i tym samym zaraz zademonstruję Państwu.
W tym samym można spokojnie sterować nawiewami, które są tutaj. I proszę mi wierzyć, że nadmuch, siła nadmuchu jest dokładnie taka porównywalna z samochodem. Oczywiście wszystko jest to sprawne. Będzie to zademonstrowane nowemu kupującemu. Tutaj mamy taką ściankę oddzielającą częścią sypialną od, od toalety. Proszę bardzo. No i tutaj w tylnej części posiadamy łazienkę, czyli tak, osobna toaleta z manualną spłuczką. Wiadomo, woda też jest, można zademonstrować, wszystko jest sprawne. Tutaj posiadamy szafkę, a następnie z drugiej strony mamy kabinę prysznicową, o, z taką zamykaną szybką tutaj. O, to jest bardzo przydatne, że nie trzeba z jakimś tam zasłonką się kąpać, która się do, przykleja, tylko normalnie jest porządna kabina. Proszę bardzo tutaj. A i z takich najważniejszych rzeczy, o których zapomniałem, to trzeba wspomnieć o tym, że oprócz movera, który tutaj jest pilot do niego, czyli można sobie tym pilotem jeździć tą przyczepą po polu kempingowym jak się zechce, e, posiada również mover. Teraz nawet tutaj zrobię zbliżenie na... E, posiada również e, solar na dachu. E, zrobię zbliżenie na e, jak bateria w tym momencie wygląda. Jak tylko wychodzi słoneczko, po prostu wskazówka, że tak powiem, wychodzi już z zielonego. I ten solar wyposażony jest w podwójną, podwójną baterię. Wygląda to tak, że można naładować najpierw sobie jedną baterię i jest tu podłączenie do drugiej, gdzie jeśli ktoś jedzie w teren i wie, że na przykład będzie zła pogoda, to może sobie najpierw naładować jedną, następnie w tym miejscu podłączyć do drugiej baterii, gdzie to jest odłączone, ponieważ ja tego nie używam, bo jedna w zupełności mi wystarcza. Dziękuję i zapraszam do oglądania.